Aż jestem w szoku, bo wszystko jest ok. Teraz czekamy tylko na wyniki progesteronu. Jeśli będzie tak jak trzeba, to za 2 dni transfer. Idziemy do fryzjera? Tak, tak. I co będzie fryzjer robił? Ciach, ciach, tak. <laughs> Sama idziesz?
To chodź ten. Kto to prowadzi?
Jak mała kaczuszka gąska. Jak kaczuszki chodzą? Tak, chodzą kaczki. <laughs> No.
Chodź, kaczko.
Kaczuszko nasza. Ła, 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 ła. Hejka, hej, mam chwileczkę, żeby <clears throat> do Was coś tutaj powiedzieć i ponagrywać. Generalnie dzień mija za dniem i to nie jest tak jak przy tamtym transferze mańkowym, gdzie miałam więcej takiego luzu i co ma też minusy, bo miałam więcej czasu na myślenie. A teraz nie mam czasu za bardzo nawet, żeby wyciągnąć telefon i nagrać. I nie wiem w ogóle, jak będą <laughs> wyglądały te vlogi z przygotowań już z tej ostatniej prostej do transferu, bo może się okazać, że to będzie zlepek kilku etapów tak naprawdę. Transfer jest już jutro, także wszystko idzie na razie zgodnie z planem, oprócz tej jednej wpadki, kiedy endometrium na chwilę się zatrzymało i poczułam takie chwile grozy. Ja się czuję zmęczona, bo progesteron już jest na dość wysokim poziomie. Wczoraj odebrałam wyniki i jest 38, to jest taki wysoki poziom. Ja też jestem na trochę innej takiej stymulacji do transferu. Nie jestem na sztucznym cyklu, tylko na jakby stymulacji mojej owulacji. To troszeczkę jest inna procedura. Dlatego mam też swój własny progesteron, więc czuję się jak tak w drugiej fazie cyklu po takiej podwójnej owulacji, gdzie no już te hormony zaczynają trochę dawać się we znaki. Do tego no jest intensywnie, bo Mania ma już prawie 2 lata, więc jest takim dzieckiem, gdzie wszędzie jest jej pełno i trzeba jednak ten wysiłek fizyczny jest dużo większy niż te 2 lata temu ponad, kiedy mogłam chodzić sobie rekreacyjnie na spacerki z bratanicą, ale kiedy chciałam odpocząć, to po prostu oddawałam ją pod opiekę rodziców. No i cóż, psychicznie czuję się okej.
Wiecie, no nie mam czasu po prostu na rozmyślanie nad tym, co będzie. Staram się być spokojna, staram się nie nastawiać na nic, ale wiadomo, że gdzieś tam już jakby moje samopoczucie fizyczne jest tak średnie <laughs> teraz, że chciałabym, żeby to było po coś. A wiadomo, że no nikt nie da mi takiej gwarancji. No i tyle. No teraz najtrudniejsze przed nami, bo oczekiwanie do zrobienia badań, do zrobienia testu. Więc tak naprawdę teraz to jest taki czas jeszcze lajtowy, a od jutra się zacznie. Także tak, tyle chciałam Wam powiedzieć i myślę, że to będzie jakby koniec tych przygotowań do transferu. Jutro już zobaczymy się w drodze do Poznania po odbiór rodzeństwa dla Mani. Jak widzieliście, Mania była dzisiaj u fryzjera, bo trzeba było troszeczkę podciąć jej grzywkę, trzeba było trochę podciąć włosy. No ma niesamowite te włosy i fryzurę. Jestem po prostu oczarowana wciąż i przyznam Wam szczerze, że ona jest takim wizerunkowym spełnieniem <laughs> moich marzeń. Jeżeli kiedykolwiek marzyłam o tym, że będę miała córkę, to właśnie ona wygląda tak jak Mania.